Gromadząc się na uroczystościach dożynkowych, mówimy o bogatej tradycji związanych z tym świętem, ale przede wszystkim w czasie uroczystości dożynkowych uświadamiamy sobie, że intencją tej uroczystości, tego wydarzenia jest radość i wdzięczność za plony ziemi. Pozdrawiam bardzo serdecznie zarówno gospodarzy tej ziemi, jak i wszystkich zgromadzonych na tej uroczystości, przedstawicieli organów rządowych, samorządowych, służb mundurowych, organizacji społecznych. Bardzo dziękuję za wspólną modlitwę duchowieństwu tego regionu i bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich, którzy trudzili się, abyśmy tę uroczystość mogli przeżyć godnie.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie na dożynkach powiatowo-gminnych na ziemi miasteckiej. Witam Państwa bardzo serdecznie.
To właśnie dzięki pracy rolnika codziennie trafia na nasze stoły chleb w naszych domach. Òżniwinë òd pierwi to na Kaszëbach téż zwóny dożniwk. Pòdzãka gòspòdarzóm za jich robòtã, trud, cobë na naszich stołach chleba nie brakło.
Oczywiście pierwsze miejsce i oczywiście udział w konkursie powiatowym to sołectwo Role Wiatrołom. Zapraszamy i gorące brawa. Gratulujemy.